Uważam, że to bardzo ciekawe wydarzenie. Można poznać mamy, które są przedsiębiorcze, poznać miejsca, w których dzieje się coś ciekawego. Myślę, że takie wydarzenia są potrzebne w naszym mieście.
Szanowne Panie, przede wszystkim wszystkiego najlepszego, żebyście były dalej tak szczęśliwe, uśmiechnięte przez cały rok, a nawet jeszcze dłużej, całe, ży- całe życie najlepiej. Dużo miłości, radości, spełnienia wszystkich marzeń, no i niech się dzieje. Wszystkiego najlepszego.
Jesteśmy dzisiaj w Diamond Auto Service, gdzie przygotowaliśmy dla, dla Państwa, dla kobiet dość, myślę sobie, specyficzne spotkanie, dlatego że łączymy kobiece piękno z siłą i z motoryzacją.
To jest już druga edycja naszego wydarzenia, pokazać kobietom, że nie tylko dba się o swój wizerunek, tak, o swoją urodę, ale również nie mniej dba się o, samo, o kondycję własnego auta. Powiem tylko i wyłącznie dzisiaj na przykładzie płynu hamulcowego, który należy, uwaga, zmieniać co dwa lata. Od rana przetestowaliśmy około dwudziestu samochodów. Dwa samochody miały sprawny płyn hamulcowy. Cała reszta albo tuż przed wymianą, albo kategorycznie trzeba wymienić. I tylko to pokazuje, jaki jest wolumen samochodów, które mają coś do wymiany, należałoby je obsłużyć w mniejszym albo większym stopniu. Serdeczna prośba, przynajmniej raz w roku podjedźcie, tak? Dajcie nam szansę, żebyśmy przejrzeli, przejrzeli wasze samochody, ale dajcie też sobie szansę, żebyście mogły spokojnie podróżować z waszą rodziną, tak, dotrzeć od punktu A do punktu B.
Mamy tą drugą strefę, tą strefę bardziej kobiecą, bardziej beauty. E, Tutaj zapraszamy Was na spotkania ze stylistką modową, z projektantką lokalną, która ma tutaj swoje wyroby, możemy przymierzyć, dotknąć, zobaczyć. Zapraszamy także na konsultacje z takimi ekspertami jak kosmetolog, terapeuta manualny twarzy. Także dla każdego, myślę, znajdzie się coś ciekawego. Tutaj jest pan Roman Origami, który rzeczywiście w bardzo przystępny sposób pokazuje naszym małym milusińskim, jak z kawałka papieru można zrobić coś naprawdę cudownego. I dzisiaj są to kwiaty.
Świetna inicjatywa kobiet, Ani Mróz i, i grupy osób, żeby Dzień Kobiet faktycznie zorganizować w warsztacie samochodowym Diamond Rumia Janowo. Także świetna sceneria, wiele atrakcji, no i przede wszystkim ten element jeszcze bezpieczeństwa, bo tutaj kobiety mogły usłyszeć, jak istotne są na przykład coroczne przeglądy, gdzie jednym z najważniejszych elementów są oczywiście hamulce i płyn hamulcowy. No i w dniu dzisiejszym przy pierwszych przeglądach ponad pięćdziesiąt procent aut, które tutaj przyjechały, miały właśnie niedostateczne, niedostateczną ilość płynu hamulcowego, w związku z czym w przeciągu roku mogłoby się coś nie, nie, no, niedobrego zdarzyć. Także warto, warto przede wszystkim dbać o auta, o bezpieczeństwo. No i ten element w Dniu Kobiet bardzo mocno wybrzmiał. Jest to świetne.
Bardzo jestem zadowolona, że są takie inicjatywy, połączenie tego, żebyśmy dbały właśnie o samochód, dowiadujemy się, co trzeba naprawić, o co trzeba zadbać w samochodzie, a przy okazji stylizacja i origami, i takie piękne wymiana zdań między kobietami, więc dzień wyjątkowy, bardzo miły.
Teraz kobiety wychodzą, kobiety otwierają swoje biznesy, kobiety chcą działać, chcą wychodzić, chcą pokazać siebie i to, co potrafią. To już nie te czasy, kiedy kobiety siedziały w domu, zajmowały się dziećmi, gotowaniem. One chcą wyjść do ludzi i pokazać, co one potrafią.
Myślę, że po prostu my też jako kobiety powinniśmy się wspierać i, i taka właśnie, tak jak dzisiaj inicjatywa, wymiana zdań, tego, że gdzieś potrafimy się doceniać nawzajem. Myślę, że to jest piękne.
Na dzisiejszym wydarzeniu e, pokazuję moje prace, e, mianowicie na przykład można zobaczyć moje czepce e, i oprócz tego moje kostiumy. To jest ogólnie bardzo fajne, jeśli na przykład chcecie zrobić sesję zdjęciową. I to pozwala wcielić się w inną rolę, szczególnie jak właśnie na przykład są kobiety, które, no dużo, nie ukrywajmy, osób, dużo kobiet ma jakieś kompleksy, a dzięki temu, że może zrobić zdjęcia, sesje zdjęciowe, a i do tego na przykład założyć taki kostium, powoduje to, że kobieta staje się jeszcze bardziej wyjątkowa, że czuje się no, no bardziej piękna, że może zobaczyć siebie w zupełnie innej odsłonie. Każda kobieta, no i było też paru mężczyzn, mogli dzisiaj usiąść na tronie i zrobić sobie właśnie zdjęcia takie pamiątkowe dzisiejszego Dnia Kobiet, właśnie w takich czepcach i koronach.
Cześć, jestem Ania. E, Jestem z Gdańska i prowadzę swoją firmę w Gdańsku. Szyję ubrania na wymiar. Szyję ubrania dla kobiet o różnej sylwetce, e, w różnym wzroście i próbuję dopasować te ubrania do ich potrzeb. Poza ubraniami szyję również opaski. E, Opaski wykonuję z resztek e, tkanin i dzian-, dzianin, które powstają po wykrojeniu na przykład koszulki. Mm, ale tak naprawdę głównym moim konikiem są bluzy, koszulki i spodnie. I w tym najbardziej się odnajduję i tego u mnie jest najwięcej.
Przede wszystkim serdeczne podziękowania dla wszystkich naszych ekspertów, dla wszystkich naszych wystawców, dlatego że to w stu procentach są mamy w mieście Rumia, którym naprawdę bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Specjalnie na dzisiejsze nasze spotkanie powstało nowe logo Kobieta w mieście Rumia. Myślę sobie, że nie każda kobieta chcąca wziąć udział w naszym wydarzeniu jest mamą, także mamy tutaj dzisiaj taką prezentację nowości. Wszystkim paniom chciałabym powiedzieć tak naprawdę jedno zdanie. Bądźmy dla siebie dobre, bądźmy dla siebie miłe i koleżankujmy się tak po prostu.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.